Zagłębie Lubin swoje pierwsze mistrzostwo Polski zdobyło w 1991 roku. Jak do tego doszło i czy aby na pewno sukces ten można rozpatrywać w kategoriach sensacji? Odpowiedź na to pytanie zawarta jest w filmie, na który serdecznie zapraszam. W 1988 roku, po 3 latach pobytu w pierwszej lidze, Zagłębie spadło do drugiej ligi. Było to sporym zaskoczeniem, bo Miedziowi finiszowali na 11. miejscu. Przegrali jednak baraż z 14. Górnikiem Wałbrzych i musieli się pogodzić z degradacją. Spadek nastąpił niecałe 3 lata po oddaniu do użytku nowoczesnego stadionu, ze względu na swoją pojemność 35 tysięcy, nazywanego żartobliwie dożynkowym. Był to nie lada kłopot dla władz kombinatu, które miały zagwozdkę, co zrobić z tak dużym obiektem w drugiej lidze. Nic lepszego niż plan szybkiego powrotu do ekstraklasy nie wymyślono, a misję tę miał zrealizować Stanisław Świerk. Była to dla niego druga kadencja w Zagłębiu. Świerk oczyścił szatnię z najsłabszych ogniw, poprawił atmosferę w klubie do tego stopnia, że piłkarze znów cieszyli się na swój widok. Co więcej, nierzadko zdarzało się, że odwiedzali trenera w jego domu we Wrocławiu przy ulicy Agrestowej. Siłą tego szkoleniowca było na pewno podejście do piłkarzy. Był świetnym motywatorem, ponadto postawił na stabilizację składu, nie rotując za często. W rezultacie jego podopieczni bez większego problemu wygrali zachodnią grupę drugiej ligi i zaledwie po roku banicji wrócili do elity. W spokojnym utrzymaniu Beniaminkowi miały pomóc nowe nabytki: obrońca Śląska Wrocław Stefan Machaj i Jarosław Bako z ŁKS-u. Ten ostatni był wówczas podstawowym bramkarzem reprezentacji, a jego przejście do Zagłębia było sporym zaskoczeniem, a przy tym pokazem siły władz klubu. Miedziowi zamiast bić się o utrzymanie w sezonie 89-90 praktycznie do samego końca walczyli o Mistrzostwo Polski. Duża w tym zasługa najlepszego strzelca Janusza Kudyby, autora 12 bramek, oraz Romualda Kujawy, najlepszego zawodnika ligi według katowickiego Sportu. Ostatecznie ekipa Świerka musiała się zadowolić drugim miejscem, a to dało przepustkę do rozgrywek Pucharu UEFA. Los nie był łaskawy, Lubinianie trafili na Bolonię. Pierwsze spotkanie rozegrano w Polsce 19 września 1990 Wczesnym popołudniem, bo miejscowy stadion, mimo że nowoczesny, nie został wyposażony w sztuczne oświetlenie. Górą byli Włosi, wygrywając 1-0 po uderzeniu Massimo Boniniego na 12 minut przed końcem. Podobny wynik padł we Włoszech, ale tym razem Zagłębie straciło gola jeszcze później, bo w doliczonym czasie do drugiej połowy. Co można było powiedzieć o tym dwumeczu? Na pewno to, że Miedziowym zabrakło tak zwanego doświadczenia międzynarodowego, aby bardziej postawić się Bolonii. Na marginesie wspomnę, że drużyna ta spadła w tamtym sezonie do Serie B. W polskiej lidze natomiast Zagłębie nie grało pięknie dla oka, ale mimo to od samego początku było w czołówce. Pomagała stabilizacja. Trenerem nadal był Stanisław Świerk, a kadra zespołu nie zmieniła się za bardzo od sezonu 88-89, czyli od rozgrywek, w których lubinianie świętowali powrót do ekstraklasy. Wszystko do czasu, a w zasadzie do 12. kolejki, kiedy nastąpił wstrząs. Zagłębie poniosło pierwszą porażkę w lidze na suchych stawach z Hutnikiem 0-3. Mimo że ekipa z Lubina zajmowała bardzo dobre drugie miejsce, to posadę stracił Świerk. Była to niezrozumiała decyzja dla kibiców, a jeszcze bardziej dla samych zawodników. Między wierszami mówiło się, że władzom kombinatu nie pasował Świerk, nieco już staromodny, a oni chcieli trenera bardziej nowoczesnego. Tym powiewem nowoczesności był dla nich Marian Putyra, do niedawna prowadzący z sukcesami drużynę juniorów. Putyra dostał za zadanie wprowadzić więcej wychowanków do pierwszego zespołu, czego nie robił za bardzo Świerk. I to był kolejny zarzut władz kombinatu do byłego już szkoleniowca. Taki to był czas, że dyrektor do spraw piłki nożnej Jerzy Koziński miał mniej do powiedzenia niż bossowie z kombinatu, którzy w teorii nie powinni ingerować w sprawy piłkarskie. Nowy trener na początku bazował na tym, co Świerk wypracował w poprzednich latach, jednak z czasem to się zmieniło. Wraz z drugim trenerem, Ryszardem Panfilem, postawił na, nazwijmy to, bardziej analityczne podejście do futbolu. Nie było w tym przypadku. Panfil był naukowcem i to nie byle jakim. W późniejszych latach doszedł do tytułu profesora nauk o kulturze fizycznej. Tak czy owak, Putyra na początku miał ciężko. Zawodnicy nie od razu przekonali się do jego metod. Chemię z nowym szkoleniowcem złapali dopiero podczas zimowych przygotowań na początku 1991 które spędzili m.in. we Francji i Czechosłowacji. Jak już wcześniej wspominałem, drużyna za bardzo nie zmieniła się przez ostatnie lata. W sezonie 90-91 na bramce pewne miejsce miał Jarosław Bako, wygrywający rywalizację z Krzysztofem Koszarskim. Liderem nie tylko linii obrony, ale i całego zespołu był stoper Romuald Kujawa. W bloku obronnym partnerowali mu w różnych konfiguracjach Pietrzykowski, Wójcik i Machaj. W pomocy bez słów rozumieli się dwaj świetni technicy. Piłkarz sezonu według katowickiego Sportu Adam Zejer oraz Zbigniew Szewczyk. Duet ten był wspierany przez bramkostrzelnego środkowego pomocnika Janusza Górę. Z kolei w ataku Dariusza Marciniaka wspomagał Janusz Kudyba, rasowa dziewiątka. Warto na chwilę zatrzymać się przy Marciniaku. Uchodził on za jeden z największych talentów polskiego futbolu w latach 80. Gdy przechodził do Lubina, działacze z kombinatu wysłali po niego helikopter. Taki był dla nich cenny. Niestety nigdy nie zrobił wielkiej kariery, ponieważ przeszkodą nie do pokonania było jego uzależnienie od imprez i od alkoholu. A jeśli już jesteśmy przy problemach wychowawczych, to takie sprawiali też Marek Godlewski i Jarosław Bako. Ich w przeciwieństwie do Marciniaka udało się okiełznać. Jeśli podoba Ci się odcinek, zachęcam do pozostawienia łapki w górę i zasubskrybowania kanału. To pomaga w jego rozwoju, a mnie motywuje do jeszcze cięższej pracy. Dziękuję. Wszyscy wymienieni zanotowali co najmniej przyzwoitą jesień 1990, kończąc rundę na trzecim miejscu. 2 punkty za liderującymi Katowicami. Sytuacja była jednak mocno dynamiczna i lider zmieniał się wielokrotnie w trakcie sezonu aż do 22 kolejki. Wtedy Zagłębie zagrało swój najlepszy mecz wiosny, pokonując w meczu na szczycie Wisłę Kraków 3-1. Jak się później okazało, był to punkt zwrotny rozgrywek, ponieważ Zagłębie wskoczyło na fotel lidera i nie dało się już z niego strącić do końca sezonu. Drużyna Putyry tytuł zaklepała na kolejkę przed końcem w starciu z bydgoskim Zawiszą, choć nie był to spacerek. Bydgoszczanie długo prowadzili po golu Krzysztofa Berenta i dopiero końcówka przesądziła o wygranej Miedziowych, a dokładniej Romuald Kujawa, który najpierw wyrównał z rzutu karnego w 83 minucie, a 6 minut później także z 11 metrów trafił na 2-1.
Czy mistrzostwo Zagłębia było sensacją? Raczej nie. Drużyna już rok wcześniej otarła się o tytuł. Klub był stabilny finansowo, stosunkowo bezboleśnie przechodził przez okres transformacji ustrojowej, czego nie dało się powiedzieć o ligowych rywalach. Mimo to w pierwsze miejsce chyba nie do końca wierzyli działacze, którzy zgłosili Miedziowych do letniego Pucharu Intertoto. Tak więc w sezonie 91-92 Zagłębie wystąpiło zarówno w tak zwanym Pucharze Lata, jak i Pucharze Europy. Nikt jednak nie podszedł do Intertoto poważnie, co zakończyło się m.in. łomotem w Lozannie aż 1-8. Lato 1991 to początek końca drużyny mistrzowskiej, bo zamiast szumnie zapowiadanych wzmocnień pozbyto się połowy wyjściowego składu. Jarosław Bako i Adam Zejer przeszli do Besiktasu, także do Turcji, ale do Galatasaray trafił na chwilę Marek Godlewski. Najlepszy strzelec i kapitan zespołu Romuald Kujawa poszedł do zaledwie drugoligowego Châteauroux, a mający od niego o 2 gole mniej Janusz Kudyba do norweskiego Lyn. Szczególnie te dwa ostatnie transfery wywołały wrzenie w prasie. Chodziło o to, że mistrz Polski nie powinien tracić ważnych graczy na rzecz tak przeciętnych klubów. Przyjście Piotra Czachowskiego z Legii i Macieja Śliwowskiego z VfL Bochum tylko w małym stopniu zrekompensowało odejścia. Zagłębie w sezonie 91-92 w lidze zajęło dopiero 9. miejsce, a w pierwszej rundzie Pucharu Europy nie poradziło sobie z Brøndby. W pierwszym spotkaniu rozegranym w Danii przegrało aż 0-3, a w rewanżu Kim Vilfort tuż przed upływem drugiego kwadransa otworzył wynik spotkania. Wtedy Duńczycy pewni awansu zdjęli nieco nogę z gazu i Miedziowi najpierw wyrównali za sprawą Piotra Czachowskiego, a potem zdobyli zwycięskiego gola po uderzeniu Lesława Grecha. Na usprawiedliwienie ekipy Mariana Putyry warto powiedzieć, że czterech zawodników tamtego Brøndby 8 miesięcy później zdobyło sensacyjnie Mistrzostwo Europy. Na kolejne mistrzostwo kibicom w Lubinie przyszło czekać 16 lat, a więcej o tym sukcesie w jednym z moich starszych filmów. I na tym koniec opowieści o drodze Zagłębia Lubin do pierwszego Mistrzostwa Polski. Dziękuję za obejrzenie odcinka i zapraszam na kolejny. Zachęcam też do obejrzenia innych filmów znajdujących się na moim kanale.